Biegniemy dalej.
Patrz na to.
A kurde. Nie, dobra, jednak nie tu, bo tu są gracze.
Nie, dawaj, chodź, chodź.
Tu są gracze!
Ale oni mają słabe ity.
No dobra. Dobra, chodź. Biegiem, biegiem.
Dobra. Okej, tutaj jest.
Biegiem.
Nie, nie widzę.
Chodź szybko, szybko, bo jak jakiś netherite będzie elytrą, to
Dokładnie. Albo jakiś diament.
trochę dupa.
Albo dużo potworów się zbierze.
Ale jak będzie jakiś diament albo netherite, to próbujemy go pokonać. Walczymy! Dobra, zginąłem już.
Ale przecież ciebie od razu zabiję, jak będzie Właśnie!
Czekaj, bo przywitaj się z widzami chociaż.
Witajcie, witajcie widzowie, z tej strony Kubek X, Delir i Mike GG Afton z kanału delirandmike.
Tak.
Pewnie nas znacie już dużo razy.
Ta 4. Nie, 5. 5. Tak? 5. 5.
Tak.
Dobra, chodź, biegniemy. Gdzie? O, dobra.
Więc widzowie, ogórek!
O! Boże święty Kucio.
Ogórku mały!
One znikają tutaj.
No dziwne.
Pokażę wam to, co opowiadaliśmy na ostatnim odcinku.
Znaczy dobrze, bo ten. <laughs> Jakie kwiatuszki!
To, co
Latają sobie. Trawka lata.
opowiadaliśmy na ostatnim odcinku.
O kurde!
Ta tutaj.
Widzisz to?
Uważaj, nie wbiegaj w lawę.
Wiem. <laughs> Trzeba jakoś...
Wow.
Uuu! O kurczę, blaszka, prawie spadłem.
Kubuś.
Skacz.
Uważaj, nie spadnij tu. Tutaj też skok. O nie, nie!
O kurczę. Dobra, czekaj.
Zawróć.
Okej. Okej. Okej.
Kurde, gdzie ty skaczesz, mały małolacie?
Okej. Okej. Mam więcej lat od ciebie, Kidzi.
Nie gadaj.
No, widzisz. Więcej mam. Dobra, ja za chwilę skaczę do wody.
Nie, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam.
Ja za chwilę skaczę do wody.
Tutaj, wracaj.
Okej.
Da się tu, ale... O, dobra, nie zginąłeś.
<laughs> Dlaczego ja miałem zginąć?
Bo przez wodę ty nawet giniesz czasami.
Mam takie szczęście.
Znaczy na bedrocku głównie.
No, dokładnie.
Łap! Dobra, pięknie. Gdzie jesteś?
Pobiegłem dalej prosto.
Chwila. Chwila.
O, tam. I o, widzisz mnie.
O, widzę cię. Ale nie, idziemy górą, idziemy górą.
Chodź, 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 chodź. Dobra.
I nie idziemy netherem.
Okej.
Jakby co, to robimy przerwy widzom po prostu, bo ja netherem zawsze się zabijam.
Ogólnie
Myślisz, że ja nie?
to trochę kitów mieliśmy i się wzbogaciliśmy nawet.
No. Oszczędzanie kitami to jest naprawdę bardzo dobra rzecz.
No bo miałem trochę kitów w Ender Chestie.
Ja miałem jeden.
No i trochę tych rzeczy mieliśmy.
Wiecie, ile on miał?
5.
5. Nie no, to jest powalone.
Żowia. A! Kurde.
Ale mamy dużo jedzenia. Mamy dużo... Mamy dobre uzbrojenie.
Ty, materiałów na bazę.
W ogóle ja od takiego chłopa dostałem.
Tak.
Diaks i ty.
On się zakolegował z jakimś chłopem i dał mu diaks hity ten chłop.
Braciszek tego chłopa dał mi diaksity.
Czego ty? O nie.
Dobra.
Delir. My już jesteśmy ponad 4500 kratek. Nie pokazuj kratek!
Nie pokazywałem. No.
Dotyk diakona jest? Nie, nie ma już. No to chyba trzeba się już rozglądać za miejscem.
No, myślę, że tak.
Wystarczy, myślę.
Okej. No to zatrzymaj się.
Boże święty, nie! Tutaj nie.
Mały, mały. Młody, co ty próbujesz zrobić?
Zgubił się. Tutaj chodź.
O.
Dobra, kopiemy się w dół. <clears throat>
Tylko wiesz, żeby ten. Więc nas nie spotkało.
Tu ktoś był.
Uciekał chyba.
Pewnie tak. Idziemy zobaczyć. No ktoś tu uciekał ewidentnie. Ślad się urwał. A nie, jednak nie.
Okej.
To tam na górę gdzieś. O, do kopalni chodź. Albo... To chyba nie jest dobry pomysł, bo jak się zgubimy, to już nie wyjdziemy.
O. Chodź.
Coś znalazłeś?
Nie.
Co? Ja nic nie widzę tu. A, tutaj?
Daj pochodnie.
Ja nie mam. A.
Daj mi jedną.
W sensie, no ja nic nie widzę.
Kop się w dół.
Dobra, będziemy mieli podwójne zejście. O, kopalnia. <clears throat> Nie spadnij, proszę, nie spadnij. Cześć. Wystarczy chyba. Nie?
Okej, dobra.
Boże!
Mineshaft!
Ale jumpscare.
Rel. Dobra, to może trochę niżej.
Czekaj, bo ja tam creepera. Ty idziesz niżej? Fuck you! Gdzie my się wykopaliśmy na dół? Idziemy spocząć.
O kurcze!
Nie, czekaj!
Ametyst, ametyst!
Uważaj!
O kurczę. Co tu się dzieje?
Bruch.
Ej, nie, to nie jest dobry pomysł. Chyba że... No, zrobimy przejście chyba na górę, nie?
Dobra, to kiedy indziej. Kiedy indziej.
No, na razie bazę robimy. Ale musimy najpierw... Czekaj.
Czekaj, gdzie to?
Gdzie my... Czekaj, jak my się tu dostaliśmy? Gdzie? Z której strony? Jak my się tu dostaliśmy?
O, tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
O!
Tylko ty... Tutaj. Sorry. Sorry.
Jumpscarera dostałem.
Sorry, sorry, sorry.
W sensie, no, bo jak to spadłem.
<clears throat> No.
<clears throat> A! A, dobra.
Kolejnego. O, o! Jesteśmy niżej.
Ametyst.
No, dawaj, kopiemy go.
Ej, myślisz? Coś jest w ametyście?
Nie.
Dobra.
Tylko uważaj, żebyś nie wpadł.
A, no chłopie, ty nie padniesz zaraz. Dobra, chodź, idziemy, tu nie ma nic ciekawego.
Kurde, <laughs> nie spadł. Czekaj, ja chcę tam się wkopać.
Gdzie my tu weszliśmy? Jak my tu weszliśmy? O, dobra, chodź tu. <clears throat> Chodź tam! Ej!
Dobra, czekaj. O kurde, drewno.
Tutaj będziemy pozyskiwać drewno. O, tu jesteś.
Dokładnie.
Gdzieś zszedłeś.
Czekaj, dobra.
Co to w ogóle za mosty są? Bo to nie są chyba z Mineshaftu.
Co?
Tak?
<clears throat> Chodź.
No to ty tu chodź.
No ja idę.
Nie.
To nie tu.
Tu.
Jak tu? Tutaj?
Tak.
A, dobra.
Nie wpadnij do mnie, proszę. Bo będę świszczał.
<laughs> Że zombie wpadł.
Ej, my zaraz zginiemy. Prawda?
No, nie kop się tak szybko, to może nie zginiemy. Znaczy ja... O nie! Nie!
Dobra, nie!
Nie!
Nie zginę, czekaj.
Ej, zabuduj tam, gdzie ja się... To znaczy później.
Czekaj, nie kop się, nie kop się, nie kop się.
O kurde, zginiesz.
Jest! Jest! Jedno serce, jedno serce, jedno serce!
Uważaj, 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 uważaj.
O Boże!
O kurde, ja pitole.
Zawał! O!
Michał, uważaj.
Zawał! Boże święty!
Uratowałeś się.
Widzowie! Wy nie wiecie, co tu się stało.
Ej.
Czekaj, czekaj, nie, nic nie mów. Widzowie, wy nie wiecie, jakiego ja zawału dostałem.
Albo po prostu będzie się
My tyle przeszliśmy. Ja nie chciałem tak bardzo tego stracić. No i wiecie. Myślałem, że wyjdzie jak wyjdzie.
Ale wyjdzie jak wyjdzie, bo zaraz się spalisz.
Czekaj, nie kop się! Nie kop się w dół.
Ale ja się tylko ten...
Boże święty, ale się trzęsę.
Schodkami.
O, kolejny mężczyzna.
<clears throat> Jezu, Michał. Już myślałem, że zginiesz. Myślałem, że cię stracę.
Też. Ale chłopie, ostatnie serce! To było tak niemożliwe jak ja.
Dokładnie, dokładnie.
O Boże święty. Widzowie, aktualnie nie kopcie w dół. Gdzie ty jest? Dobra.
O.
O, siema. <laughs> Czekaj, czekaj, lawa zniknie. Aha, tam się jeszcze kopie. To znaczy, no, leje. Boże święty. Nie, widzowie, naprawdę. Ja jestem teraz tak szczęśliwy.
Jesteś najszczęśliwszym człowiekiem na świecie?
Tak, jestem najszczęśliwszym dzieckiem na świecie.
Ej, wiesz, bo tam trzeba zabudować tą lawę.
Nie, nie idź tam.
Muszę.
Dobra, ja idę.
Tylko nie zgin.
Spokojnie, doświadczony jestem. Jak uratowałem się stamtąd, to stąd też. Nawet jak się podpalę.
Tylko że ty teraz możesz zginąć, bo wcześniej miałeś więcej życia niż teraz. No, więc wiesz.
Dobra.
Nakop się w dół szybko, zanim światełko ci zniknie. O kurde. Albo, o, dobra, dobra.
O Boże, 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 Boże.
Jednak tak szybko nie. <laughs>
Nie, ja wolę ten, bezpiecznie, żeby było.
No, teraz możesz się kopać.
O, jak fajnie.
Spełniłeś się?
Tak. Nie, jest, serio, jestem najszczęśliwszym dzieckiem na świecie.
Mój kolega się spełnia jako dostawca pizzy. Wiesz?
Nie wiem. Ej, czekaj, gdzie jest to wyjście? Żebyśmy dalej kopali się. No.
O kurde! Ja pitole!
Przestań.
Fuck you! No co Jezu, no nie!
Ty tego nie widziałeś?
No skąd ja to miałem widzieć? Chłopie, wodę mi daj!
Nie ma wody! Nie, no ty teraz zginiesz. Dobra, dwa serca.
O, dobra, dobra, już się przestraszyłem znowu. Chłopie, nigdy więcej. Ja do lawy nie chcę.
Zabudować to trzeba znowu.
Znowu będę najszczęśliwszym dzieckiem na świecie teraz.
O kurde, kolejna lawa.
No chłopie, nie przypominaj mi o żadnej lawie!
Nie idź po prostu do mnie.
Zginął już.
Jak tu jest źródełko, to ten.
Ej, nie, dobra. My idziemy teraz tam, gdzie wcześniej byliśmy, okej? Tutaj mogą być diamenty.
Kop redstone, bo czasami właśnie za redstone'em może być. O! Uważaj.
Co się dzieje? Nie mów zamiast pełnej gaty. Nie, ja prawie ginę przez lawę, jakby co widzowie. Ja jestem w tym najlepszy.
Dokładnie, Michał.
Jestem mistrzem.
Dokładnie, widzowie. On jest tym mistrzem tak samo na konsoli.
Chłopie, my mamy PS3 tylko. Dobra. Widzowie, to chyba by było na tyle z tego odcinka.
Dokładnie. Więc widzowie, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, bo na 50 subów. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Nie, ja już wyjdę najlepiej. Bo zginę jeszcze.
O, jesteś. Chodź tu. Na 50 subów stworzymy Q&A. Piszcie komentarze, dużo komentarzy.
Tak.
A w następnym odcinku...
A Mike zniknął.
Tak, zniknę.
I like train.
Aj, aj, aj.
Au, fuck!
Aj, aj tu.
Me too.
Mi tu, mi tu. Mi tu, mi tu.
Me.
Bo w następnym odcinku będziemy budować bazę i znajdziemy miejsce na bazę w kopalni. Więc nara.
No, pa.
Bye bye.